Hejo, ja jestem Hrfazasz, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Stasgut. I od razu mamy wiadomość od Jessie. Okej. Okay. Widzicie, przecież nie ma klientów. A. A. Aha. Ale to dziwne. Cóż, no jakby dość normalne. Też nie chciałbym mieć takiego gigantycznego znaku kremowanego jakąś krwią, czy tam fake krwią. No. Myślę, że to wszystko nas wszystkich niepokoi dość. Aha. No optymisty, co tu dużo mówić. Najpewniej tak jest. Nie mam pojęcia. Co się nie trzyma? Nie, wcale nie. Tak, no co? Co się nie trzyma? Bo co jest? <laughs> Dzieło sztuki.
Hehe. No nie. No oczywiście. To się musiało stać. Zostałeś oznaczony. Ona chce, żebyśmy przestali poszukiwań przez to, że się bawimy. Jakie są nasze następne kroki? Kto mógł zrobić ten znak? No, w sumie. Zgrzeszyłeś, Richie? Okej. <laughs> Najpierw zdecydowanie mogłoby to im troszkę zabrać klientów. <laughs> F. Jesteś otwartą książką, Richie. Co znowu? Kto to jest?
Co? O, dostałem coś na mapie. Co to jest? O! Można tak przeglądać zdjęcia. Okej. Już po minigierkach. Od razu mamy połączenie. Co się odwala? Z nieznanego numeru. To jest noc. W tym momencie. No tak, to jest kolejny, no ten, kolejny film, gdzie on jest w lesie. No. Też w to nie wierzyłem tak na stream, ale jest to prawie pewne, no. Przygotowania zostały poczynione. O, Pog. O! Ulryk Barret? Co mam zrobić?
No średnio mogę to sprawdzić. Że to jest naprawdę. Sekundkę. Muszę sprawdzić na sekundkę, czy to jest naprawdę. Okej, myślę, że go znalazłem. Na Facebooku jest. Rainy Days, Tea, Dogs, Nature and Books. Zdjęcia. Spróbujmy. Laula. To może coś znaczyć. A, no to tak, to na pewno Laula. Niestety dostałem spoiler. Nie chciałem tego mieć, no ale cóż. Zobaczmy, czy Laula pasuje. No ale raczej tak. No bo jakby nic innego nie widziałem tam, co mogło dać jakąkolwiek poszlakę. Hasło brzmi. O, tu nie ma wyboru, bo bym mógł strzelać. Muszę samemu wpisać. Jej.
Ale to jest świetnie zrobiona gra. Naprawdę, naprawdę dobrze <laughs> zrobiona. No, jakby większość tych postaci ma swoje profile na Facebooku, wydaje mi się. Haker raczej nie ma, no tak, ale Richie na przykład. Obserwuj mnie na Instagramie. Jessie. Tutaj ma wszystkie rzeczy sobie. Co? Co to jest? Odbicie? Aha, i to też jest. Dalej. Thomas. YouTube. Obserwuj mnie na Instagramie. Clio. Obserwuj mnie. Ta gra jest świetna. Dobra. Ja się z wami żegnam. Ja jestem Hrfazasz. I cześć.